Często dostajemy od Was pytania, jak wygląda u nas proces zamówienia, jak można zamówić nasze produkty. Załóżmy, dzwonicie do nas, potrzebujecie crownuta o takim i takim rozmiarze, na przykład takiego. Pierwszym krokiem, jaki jest, to sprawdzamy stany magazynowe. Jeżeli są, to nie ma problemu, wystawiamy proformę lub wysyłamy za pobraniem. Temat jest załatwiony. Jeżeli nie ma stanów magazynowych, wtedy my wysyłamy zapytanie do producenta. Zazwyczaj w ciągu kilku, kilkunastu minut mamy odpowiedź, czy są, czy nie ma. Najczęściej są. Składamy zamówienie do producenta i wtedy w każdy czwartek wyjeżdża do nas transport z Włoch i jeżeli złożycie zamówienie do środy włącznie, wasze zamówienie wyjedzie w ten czwartek z Włoch. W kolejnym tygodniu będzie u Was.